Cześć, witam na unboxingu, tym razem jesienny festiwal mangowy. Myślę, że już po latach wszyscy mniej więcej wiedzą, o co chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, Studio J G wydaje w tym czasie mangi, które, z których robi festiwal. Zazwyczaj jest to osiem tytułów, raz było chyba nawet dziesięć. No i jest to związane dodatkowo z takimi różnymi konkursami. Plus oprócz tych konkursów są też karty dodatkowe, dodatki i tak dalej. Mnie te konkursy jako takie nie interesują, ale mangi jak najbardziej. No, także paczuszka przyszła do mnie dzisiaj, także otwieram ją już, nagrywam i postaram się jeszcze dzisiaj Wam to wrzucić, także będzie na bieżąco. Ok. Jak myślicie, czy zamówiłam wszystko tym razem? No pewnie, że tak. Tym razem wszystko, ponieważ wszystko w jakiś sposób mnie troszeczkę zainteresowało. Ostatni festiwal nie był dla mnie aż tak ciekawy, natomiast ten już tak. Więc mam tu wszystko i zaraz sobie pooglądamy. A, taka zgrabna paczuszka. Już widać karty. No, teraz musimy to otwierać dalej. <laughs> Jestem ciekawa, czy Wy też zamawialiście coś, czy już Wam przyszło. Z tego co wiem, to jeżeli zamówi się wszystko, no to y, paczka przyjdzie szybciej, z tego względu, że wiadomo, pierwsze pakują wszystko, bo jest łatwo, nie muszą się, że tak powiem, zastanawiać, wiedzą, że jest wszystko, no to pakują wszystko yy, i tylko dają etykiety. Natomiast jeśli się nie bierze wszystkiego, tylko część, no to już muszą zwracać uwagę na to, że tak powiem, co robią, więc te paczki wychodzą później. Dlatego jeśli zamówiliście wszystko, no to macie szansę paczkę dostać też dzisiaj, maks jutro. Natomiast jeśli nie wszystko, no to będziecie musieli troszeczkę dłużej zaczekać. Tutaj są karty festiwalowe, je sobie zostawimy na koniec. Pooglądamy jak zwykle. No a teraz przechodzimy do mang i dodatków. Tutaj jak widać jest karta jako dodatek do map, maba. Ma ta manga dosyć specyficzną kreskę, ale to Wam za chwileczkę pokażę i omówię. Ok, co my tu mamy? Kaoru i Rin. Tak wygląda okładeczka. Okładka jest taka sobie, natomiast w środku kreska jest bardzo ładna. Taki jest dodatek. O. O czym ta manga opowiada? Ogólnie jest to tytuł opowiadający o dziewczynie, która chodzi do jakiegoś takiego liceum bardziej elitarnego, w którym uczą się tylko dziewczęta. Natomiast za chyba ulicą, w każdym razie blisko, jest zwykłe liceum, ale do którego chodzą tylko chłopcy. No i dziewczyna Trafia na tego właśnie tutaj głównego bohatera, którego się oczywiście wszyscy boją, także to jest taki trochę ograny motyw, ponieważ on wygląda, prawda, jak jakiś zabójca czy coś w tym stylu, wszyscy się go boją, a ona się go nie boi, ponieważ on y, pracuje bodajże w cukierni rodziców, no i y, ona jest wielkim łasuchem, o tak tu chyba nawet to widać, więc ona nie ma żadnych oporów. No i mamy tu takiego, tak, <laughs> może nie, że Romeo i Julia, bo bez przesady, ale te licea się bardzo nie lubią, a oni oczywiście chodzą do tych liceów, które się nie cierpią. Także mamy tu taki zakazany romans między licealistami. No. Ja liczę na fajną komedię. Zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie to fajna komedia. Następna też komedia, Kindergarten Wars, i okładeczki są takie śmieszne. Zobaczmy, co pod. Podobnie. A tutaj jest dodatek, karta jak zwykle. O, taka. Jak widać, mamy tutaj kilka kolorowych stron. Ogólnie manga opowiada o przedszkolu, w którym pracują jacyś zabójcy. To będą mieć skrócone wyroki. A na to przedszkole ciągle napadają jacyś kolejni zabójcy. No i ci zabójcy, prawda, próbują te dzieci tam, nie wiem, porwać czy coś im zrobić, no a ci skazani znowu, prawda, je bronią. Natomiast nasza główna bohaterka przede wszystkim chce znaleźć przystojnego męża, więc z nim kogoś tam, że tak powiem, yy, prawda, coś mu zrobi, to pierwsze, jeszcze tak pokażę, sprawdza, czy by się nadawał yy, na męża. Oprócz yy, niej yy, pracuje tam chyba jeszcze jakiś yy, też inny zabójca, może coś z tego będzie, zobaczymy. Yy, To manga, o której wiedzieliśmy od zeszłego roku, znaczy chyba od tego roku, od stycznia, albo od zeszłego roku, od grudnia, że wyjdzie w Polsce. I wszyscy przypuszczali, że to pewnie będzie miało Studio G. Yy, o, tak to wygląda. Zobaczmy do środeczka. O, mamy tutaj coś śmiesznego pod obwolutą. O. No i tutaj to jest chyba magnes. To jest tych takich, wiecie, magnesów bardzo <laughs> cieniutkich. No cóż, dobra, ja sobie go wyciągnę, bo to będzie przeszkadzać. Aha, przy okazji, bo zapomniałam powiedzieć, jeśli chodzi o tą mangę, to w tej chwili jest dziewięć tomów, jest to shonen. A jeśli chodzi o tą mangę, to jest w tej chwili trzynaście tomów i o dziwo to też jest shonen, tylko romans, a ten taki bardziej akcyjniak. I obydwie mangi nie są jeszcze zakończone. Dobra, teraz ta manga to jest Goku, hmm, Goku Rokugai.
Trzeba przyznać, że słaba <laughs> ta czcionka do czytania. W każdym razie to jest manga shonen, trzy tomy też jeszcze nie zakończona. Wiem, że to wygląda, by to było dwóch panów, ale to jest pani, a to jest pan. I ogólnie rzecz biorąc opowiada ta manga o tym, jak są tak zwane katastrofce, jest jakaś magia nekromancji czy coś takiego i one powodują no, różne katastrofy. No i jest sobie takie, o właśnie, biuro, yy, prawda, yy, które walczy z tymi katastrofcami. Bodajże główny bohater jest chyba mieszanką, jest półkatastrofcem i dlatego ma jakieś tam moce. No i oni razem, tutaj ta dwójka z nimi walczy. Więc to, to będzie pewnie jakiś taki akcyjniak, ale liczę, że jakiś fajny. Także poczytamy, zobaczymy. Ok, co tu mamy dalej? Donaty i nadgryziony księżyc. O. Jak widać już po rysunkach, mamy tutaj do czynienia z mangą taką, prawda, y, Girls Love, Yuri, jak kto woli. Mamy zakładeczkę, przynajmniej coś innego, nie ciągle <laughs> pocztówki. Pod mamy tutaj jakąś opowiastkę dodatkową. Manga opowiada o dziewczynie, która stara się być w cudzysłowie normalna, czyli, prawda, chodzi na randki z chłopakami i tak dalej. No i ona nie jest w tym układzie szczęśliwa, ale w pewnym momencie trafia na dziewczynę chyba też ze swojej pracy, która jej mówi, no ale przecież nie musisz robić tak jak wszyscy, jeżeli tak nie chcesz. No i tak od słowa do słowa dziewczyny się zaprzyjaźniają, no i liczymy, że będzie coś więcej. Manga ma cztery tomy, jest zakończona, także dowiemy się szybko. Bohaterki są dorosłe, chodzą do pracy, także liczę, że to będzie taki fajny, ciepły romans bez jakichś wybitnych dram. Okej, co dalej? After God i to... O, tutaj. To jest y, znowu mm, shonen, <laughs> także mamy dużą przewagę shonenów, ale shoneny chyba są bardzo popularne w Polsce. Y, Manga w tej chwili ma siedem tomów, nie jest y, zakończona, także wciąż y, jest rysowana. O, tutaj mamy kreskę. Ogólnie o czym to jest? Manga opowiada o tak zwanych bogach, których oczy potrafią zabijać, temu tutaj mają, prawda, takie <laughs> narysowane przez oczy jest taki tutaj prostokącik, by nas, nie daj Bóg, nie zabił. No i o czym ta manga opowiada? No właśnie o tym, że pojawili się jacyś tacy bogowie, którzy potrafią zabijać ludzi samym wzrokiem, dlatego ci ludzie sobie starają się osłonić oczy w różny sposób. No i y, oni zajmują coraz to nowe połacie tam, gdzie żyli ludzie. Y, ludzie się wycofują, powstają jakieś mury.
No i e, oprócz tego jest oczywiście ludzie chcą się bronić, no bo jest ich coraz więcej, zabierają kolejne tereny, no i nie można tego tak zostawić. O, tu się domyślam, że jakiś brzydok. W każdym <laughs> razie e, starają się znaleźć po prostu jakąś e, broń na tych bogów. No i e, tutaj jest e, jakiś e, naukowiec, który się to stara i on trafia na jakąś dziewczynę, która stara się też tam przejść, ponieważ chce się zemścić za koleżankę i chyba też jest jakimś pół ala bogiem, czyli jest człowiekiem, ale też ma coś z oczami, pewnie będą coś współpracować. Także dużo shonenów i dużo pół, <laughs> już przynajmniej druga manga, gdzie mamy kogoś pół coś. Dobra, ulotne chwile Ichiki. Tutaj trochę zmiana. Trzy tomy, zakończona manga shoujo. Jest to manga, która opowiada o dziewczynie, która dostaje wyrok, można by powiedzieć, śmierci. Jest na coś chora, nie wiem na co, i ma jeszcze tylko przeżyć dwa lata. No i ona się tym za bardzo nie przejmuje, stara się żyć normalnie. Mijają trzy lata, nadal żyje. Także ten wyrok śmierci nie został jeszcze wykonany. No a ona dalej chodzi i dobrze się w miarę czuje. No i chodzi na studia. I na tych studiach zakochuje się w swoim wykładowcy, który nie jest wiele od niej starszy. Pewnego dnia ten wykładowca znika z uczelni, no i ona stara się dowiedzieć, co się stało. W pewnym momencie, tam nieważne jak, dowiaduje się, że ma to samo co ona, znaczy może nie tą samą chorobę, ale też dostał wyrok na zasadzie, no sorry, czas ci się kończy. No i dlatego jej to nie przeszkadza i ona i tak, jako że była w nim zakochana, on teraz już nie jest jej nauczycielem, więc nie ma problemu, ona po prostu postanawia go uwodzić. No co, mają mało czasu, ale czas trzeba jakoś wykorzystać. No także takie shoujo. Mam nadzieję, że nie będzie tam bardzo, bardzo smutno, chociaż no pewnie no nie skończy się <laughs> najlepiej. No chyba że się okaże, że oboje mieli w cudzysłowie szczęście i tak naprawdę lekarze się pomylili. Weźmiemy tą folię. Zostały nam dwa grubaski. Dobra, zacznijmy od tego. Więc tak, jest to Mob Psycho sto i teraz tak, przygotujcie się na szok. Kreska jest brzydka. Yy, Możecie kojarzyć, że ten pan ma coś wspólnego, prawda, tam z One Punch Man, no a One Punch Man nie wygląda tak źle, no o co chodzi? No tylko że One Punch Mana narysował ktoś inny, a pomysł był, prawda, <laughs> że tak powiem tutaj. Więc ta kreska potrafi odstraszyć, ale mimo wszystko podobno jest to bardzo y, fajny i dobry tytuł, a wiadomo, kreska jest ważna, dla mnie na przykład bardzo ważna, ale póki mnie w jakiś sposób mocno nie denerwuje, a treść jest dobra, to da się przeżyć. A to wygląda tak, więc naprawdę kreska jest taka, no.
może nie powiem, że amerykańska, ale rysowana tak, że no, ja nie wiem, czy ja bym umiała lepiej, bo to, to są pewnie moje mniej więcej poziom, yy, że tak powiem, mój poziom rysunkowy. Natomiast no, z jakiegoś powodu ta manga jest mocno popularna, więc liczę na to, że pod względem samej treści będzie ok. Właśnie, mówiąc o treści. Manga ta ma osiem tomów, jest zakończona, to znaczy ona ma normalnie szesnaście, ale u nas będzie miała osiem, ponieważ mamy wydanie, jak widać, grubasek, czyli dwa w jednym. I ta manga opowiada tutaj, prawda, panu, który ma zdolności pewne psychiczne. No i on by chciał żyć normalnie, być normalny, no ale mu to do końca nie wychodzi. Natomiast można powiedzieć, że ma szefa, który jest no trochę oszustem, jest to taki niby medium i on troszeczkę sobie na tym <laughs> zarabia. Natomiast on go posyła na różne miejsca, żeby on się, prawda, tam zajął, no bo on jest, co prawda, super i w ogóle, ale wiesz, że taka słaba sprawa, to ty na pewno dasz radę, a ja tam się nie będę przemęczał, bo po co, nie? Z takim czymś. No, także coś takiego zobaczymy. A czy jak mówię, no kreska z lekka y, odstrasza. No i ostatnia manga to jest y, manga Josei, to żadna tajemnica. Y, siedem y, tomów w tej chwili, y, wydanie dwa w jednym, jeszcze nie zakończona i y, możecie kojarzyć y, tutaj autorkę Basary, Seven Seeds, ale y, to opowiada, to, to jest chłopak, <laughs> który ma taką y, fryzurkę. Tutaj mamy dodatek. To jest taka manga dziwne Josei, że tak powiem, ponieważ opowiada o studencie, który pomaga policji rozwiązywać różne śledztwa. Pierwsze śledztwo, żeby to był jakiś tam zaczątek, prawda, akcji, no to znajdują zwłoki studenta gdzieś w okolicy jego mieszkania. On jest chyba jako podejrzany, no i on pomaga, prawda, rozwiązać to po prostu zadanie. Natomiast to nie jest, że to jest tylko wokół tej jednej opowieści, tylko tutaj są wiele, wiele wątków, co rusz to mamy in, inne śledztwo. Natomiast tak, no ja nie wiem, jakie to będzie, tak po prawdzie, czy to będzie fajne, czy to będzie nudnawe. Ciężko mi jest powiedzieć. Przekonamy się. Kreska jest w miarę ładna. Zobaczymy. Jeśli ktoś lubi takie, myślę, w miarę spokojne opowieści detektywistyczne, które bardziej się skupiają na takich jakby no, uczuciach, dlaczego ktoś tam coś zrobił i tak dalej. Nie ma tutaj jakichś strasznych, prawda, nie wiem, żeby tam były jakieś widoczne jakieś brzydkie <laughs> rzeczy, że tak powiem, ciała czy coś takiego. Taki słodki, spokojny kryminał, o tak bym powiedziała. No. Dla osób, które nie lubią tam, prawda, jakichś tam scen za bardzo krwawych. No, także tak wygląda paczuszka. No i teraz przejdziemy jeszcze do kart. Ja Wam zaprezentuję, jak wyglądają wszystkie karty festiwalowe. O, już tu je otwieram. A, tak. No, pierwsza karta to y, dziewczynka. Jeśli się zamówi cztery mangi z festiwalu co najmniej, no to dostaje się dodatkową kartę właśnie takiej dziewczynki z jesiennego festiwalu mangowego. Ja ciągle czekam, żeby dali chłopczyka. Albo chłopczyka i dziewczynkę, bo ciągle są dziewczynki. Ale zobaczymy. Ja mam dwieście sześćdziesiątą siódmą kartę na tysiąc pięćset. Ok, no tutaj widać, że jest to, prawda, z bogów. O, dwieście sześćdziesiąta dziewiąta też na tysiąc pięćset. Ok. E, tutaj mamy donaty. dwieście sześćdziesiąta ósma też na tysiąc pięćset. A, taka. Tutaj bardziej widać, że jest to pani. Tu nie ma wątpliwości. Na okładce pierwszej też myślałam, że to dwóch panów. A, i tu mamy, oj, numer dwieście siedemdziesiąty na dwa tysiące. Co by oznaczało, że tutaj spodziewają się, że to będzie hit. No bo jest więcej. O, następna karta. Kaoru Rin dwieście siedemdziesiąt na tysiąc pięćset. No, tutaj mamy przedszkole. <laughs> Cieszę się na tą mangę, lubię komedię. <laughs> I tutaj mamy dwieście sześćdziesiąt dziewięć na tysiąc pięćset. No tu mamy moba. Zobaczmy, jak go wycenili. dwieście sześćdziesiąta szósta karta na tysiąc pięćset, czyli jak widać na razie tylko jedna ma manga na dwa tysiące. O, tutaj bardzo ładna karta, taka w zębach, fajna. I tu mamy dwieście sześćdziesiąt dziewięć na tysiąc pięćset. No i na końcu lotne chwile. I tu mamy dwieście sześćdziesiąt osiem też na tysiąc pięćset. Czyli jak widać największe, że tak powiem, nadzieje i największy nakład jest widocznie Mangitej, bo ta ma aż dwa tysiące kart przygotowanych. Widać, jest fajna. <laughs> Zobaczymy, jak przeczytamy. Dajcie znać, co Wam się tutaj podoba u mnie, co kupiłam, co myślicie o kresce Moba, co Wy kupiliście na tym festiwalu, czy omijacie festiwal i kupujecie dopiero później. Ja nie wiem, mnie cieszą te festiwale, także kupuję, cieszę się, że coś takiego jest. Nie wiem, zawsze miło przy, przygarnąć tyle mangusi naraz. No, także do zobaczenia, dzięki, cześć!